I słuchajcie, ja i moje ogarnięcie. To jest gimbal. I mam wolny przedział. I chciałam wam coś nagrać gimbalem, żeby było takie cool. Nazwijmy go, nie wiem, Tadek Gimbal. I yy, nie wzięłam sobie końcóweczki. On powinien mieć tutaj taką końcówkę, uchwyt na telefon. I nie ma go, bo żem go zostawiła w domu, bo jestem debil skończony. I pozdro. A tak to ma nóżki i można by było tak dać. I proszę bardzo, jakby pięknie nagrywał. No debil, Kasia debil. Kurczę, czekam, aż przyjdzie pan sprawdzić mi bilet, bo się wstydzę, że przyjdzie, jak ja do was gadam i będzie wstyd turbo. A znając życie, to będzie tak, że ja czekam, a on przyjdzie, jak ja kliknę record. Klikłam record, przyjdź. Chyba nikt nie idzie. Także cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w Baba z pociągu. I dzisiaj chciałam z wami pogadać o tym, jakie odczucia wiązały się dla mnie z graniem w Claire Obscure. I kiedyś z wami rozmawiałam o zakończaniu gier, a dzisiaj bym chciała z, z wami porozmawiać o rozpoczynaniu, o tym, jakie się wiążą z tym emocje, dlaczego i tak dalej. Także y, dopóki nie przyjdzie pan sprawdzający bilety, to zapraszam. Jest jeszcze tak, że może ktoś tu przyjść, i bo jeszcze jest jeden przystanek, zanim dotrzemy do celu i może ktoś tu przyjść i y, usiąść, więc wtedy jest koniec, ale może nie. Dobra, bilet sprawdzony, odhaczony. Był taki pan, wiecie, taki i, i jestem taki cool i taki crazy i a ma pani dokumencik, a bileciki, a my już rozmawialiśmy, <laughs> więc dobrze, że nie widział, że nagrywam, bo był wstyd jak pieron, by na pewno zagadał coś, więc no ja się wstydzę takich rzeczy. E, może kiedyś do tego dojrzę, ale na razie nie. I, mm, ale tak, skupmy się na temacie. Dzisiaj chciałam z wami pogadać o tym, jakie to jest niesamowite zaczynać nową grę, zaczynać nową przygodę i nie wiedzieć o tym nic. I mam trochę wrażenie też, że my sobie to odczucie tak um, bierzemy za, za bardzo, znaczy zapominamy o tym, nie doceniamy.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji.
O! I patrzcie, to jest takie lustro nieskończoności.
One się nawzajem lustrzą. Lustrzanią? Lustrują? I kontynuując, takie, wiecie, to niesamowite uczucie i my często, mam wrażenie, przynajmniej ja tak mam, ja wiecie, jak mówię my, to mi chodzi ja tak naprawdę, ale ja często mam takie odczucie, że ja zapominam o tym. Ostatnio przeszłam. Chciałam jako przykład podać Claire Obscure. Jest to gra, którą ja ostatnio ukończyłam, co jest w ogóle dla mnie największym chyba sukcesem w życiu growym, że ja tę grę w ogóle ukończyłam, że byłam w stanie, bo ja sobie kompletnie nie radziłam, a potem sobie zaczęłam super radzić, zaczęłam zaczajać. Oczywiście za późno zaczęłam czaić rzeczy, które powinnam zaczaić na początku, a nie już tam w dwóch trzecich gry, ale nie żałuję. To była niesamowita przygoda i bardzo się cieszę, że tą przygodę podjęłam, ale e, zapomniałam przez to, że tak bardzo się wczułam w to uczenie, o co chodzi, jak te chromy działają, pipka i tak dalej, to zapomniałam kompletnie o tym, żeby się cieszyć tym czasem niewiedzy, tym, co będzie dalej, jak to działa, o co chodzi i tak dalej. Kontynuując. Chciałam wam trochę widok pokazać, ale się rozjaśnia. Dziadostwo, trudno. Kontynuując, chodzi mi o to takie... I, i właśnie przez to, że tak bardzo mi zależało na tym, żeby przeżyć w tej grze, żeby przejść dalej, to ja w ogóle, szczerze mówiąc, to nawet początek fabuły zapomniałam. Um, taki głębszy sens, jak to się zaczynało i tak dalej. Jedyne co, to uwaga, spoiler, no to pamiętam o śmierci jednej z postaci, która była w mojej drużynie, no bo to takie coś było takie grube i naprawdę to, jak to pokazali, to było mocne. Ale oprócz tego to kompletnie zapomniałam o wszystkich innych aspektach, o tym, żeby się cieszyć tym światem, żeby go tak, wiecie, pochłaniać, ale też tak doceniać to, że ja jeszcze nic nie wiem, ja jeszcze, ja się dopiero uczę i zaraz zobaczę to i zaraz będą... Znaczy wiecie, nie da się docenić czegoś, co nie wiemy, jakie będzie, ale da się rada docenić to, co jest już i takie, wiecie, wow, ale to jest piękne, to już się nie mogę doczekać innych światów, ale będą piękne, ale ta muzyka jest cudowna, ale to będzie niesamowita przygoda, że na końcu się bardzo cieszyłam, oczywiście, że ryczałam, ale na końcu dopiero sobie uświadomiłam, kurczę, my tak daleko zaszliśmy w tej grze i to było takie świetne doświadczenie. Ja w ogóle, dlaczego nie doceniałam tego początku, tego takiego uczucia? Wiecie, to jest trochę tak metaforycznie powiedzieć, jak kupujecie batonik pierwszy raz w jakimś kraju zagranicznym i nie wiecie, jak on będzie smakował i wiecie, pisze na opakowaniu po chińsku jakieś znaczki, których nie znacie I otwier- czy to będzie dobre, czy to będzie złe. I to takie uczucie, bo już to uczucie, które określamy jako dobre czy złe, to już jest takie uczucie, że my już wiemy, co to było, my już to, tego doświadczyliśmy i to oceniamy. Ale ten taki, taki dreszczyk niepewności, co to będzie, czy to będzie dobre czy złe, to jest niesamowite uczucie i bardzo przyjemne. Takie ujęcie, nie, chyba to chyba bez sensu. Yo. Próbuję robić jakieś cool ujęcia, ale jak zapomniałam części statka gimbala, no to niestety pff, e, mamy tylko to, co mamy, jasności i odcienie <laughs> i oparcie od... E, to jest takie, wiecie, w Intercity są te takie stoliki. I to jest takie uczucie, które uważam, że często zapominamy, żeby je docenić, bo e, wiecie, skupiamy się zawsze na tym końcu gry, na tym, czy nam się podobało, czy jak przeszliśmy, to jak oceniamy wszystkie rzeczy, jakie doświadczyliśmy, czy, czy fajna była mechanika, czy fajne było budowanie postaci i tak dalej. I oczywiście takie rzeczy się ocenia dopiero jak się przejdzie grę, ale to uczucie takiej niepewności jest też świetne. I uważam, że bardzo często jest niedoceniane i bardzo często zapominamy o tym, żeby się tym cieszyć. Wiecie, że nie dajemy sobie tego momentu, kurczę, nie wiem, co będzie dalej, nie wiem, co nowego się nauczę, nie wiem, co nowego zobaczę, nie wiem, co nowego usłyszę, a co jeszcze będę mogła ulepszyć, a co będę mogła zmienić, a jaką decyzję będę mogła podjąć i jakie będą tego konsekwencje. I to jest moim zdaniem coś, co zawsze powinniśmy pamiętać, jak zaczynamy nową grę, bo moim zdaniem lepsze od skończenia gry to jest to uczucie jej rozpoczęcia, tej takiej niewiedzy. Trochę tak, wiecie, jak jesteście na randce, też człowiek zapomina o tym, że to jest fajne, że spotyka się nową osobę, o której się nic nie wie, o której się nic nie zna. I to jest taka nowa szansa. I wiadomo, że zawsze jest się przepełnionym nadzieją, że o, może to będzie coś fajnego, nowego, przyjemnego. I myślę, że powinniśmy bardziej, więcej energii inwestować w to uczucie, żeby to, żeby tak cieszyć się tym początkiem i cieszyć się tą niewiedzą, bo nawet jeśli będziemy mieć duże nadzieje, a potem się okaże, że jest lipa, no to trudno, to będzie lipa, ale mieliśmy to uczucie, mieliśmy tą taką przepełnione taką wielką nadzieją, pozytywną energią i, i takim bardzo przyjemnym uczuciem przed nieznanym i też tym takim dreszczykiem, bo to też jest taka trochę adrenalinka na zasadzie, co będzie dalej, co się stanie. I bardzo dużo tego czułam przy Claire Obscure. To jest jedyne, na co mnie stać dzisiaj. <laughs> Dlatego pamiętajcie o tym uczuciu. Dajcie się ponieść, dajcie się ponieść nadziei, dajcie się ponieść temu uczuciu braku niewiedzy i cieszcie się tym uczuciem i pamiętajcie o nim, bo ono też jest super. Nie tylko kończenie gry, nie tylko środek gry, nie tylko wielki reveal fabularny, ale też samiusieńki początek i ten dreszczul niewiedzy, gęsia skórka i, i to uczucie nowa gra. Och, to jest świetne. Klikanie nowa gra i rozpoczęcie calusieńkiej przygody. I tego nam nikt nigdy nie zabierze, nigdy nam nie... Nikt nam tego nigdy nie zabierze, nikt nam tego nie zastąpi, ale jest to niesamowite. I z tym Was zostawiam, dajcie znać w komentarzach i widzimy się w następnej babie jakiejś innej. Coś, coś wymyślę. Pa!
Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Nie, dla mnie to wysiadanie to jest scary as fuck.